Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Dzisiaj jest bez kawału, króciutki odcinek, tylko wyłącznie informacyjny. Co się zmieniło od 1 stycznia 2023 w programie Czyste Powietrze? A zmienił się jeden, jedyny szczegół. Jeżeli będziecie chcieli zakupywać kotły na biomasę, czyli na pelet, wówczas musicie kupować kotły, które mają poniżej 20 mg pyłów. Gdzie takie kotły znaleźć? Albo na naszym sklepie internetowym, gdzie mamy wszystko zaznaczone, które są do dofinansowania, bądź na liście Zoom, którą macie u nas pod filmem. W linku klikacie i tam macie wszystkich producentów z całej Polski i który konkretnie kocioł Was interesuje, czy się nadaje do dotacji, czy się on nie nadaje, to sobie sprawdzicie. To jest bardzo ważne, żeby taką dotację otrzymać. I jeszcze informacja z Czystego Powietrza, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Możecie się z nią zapoznać u nich na stronie nfoś-u, albo jak wpiszecie program Czyste Powietrze gov, też tam znajdziecie informacje jak byk, żeby uważać na domokrążców, którzy Wam chcą sprzedawać. W tym przypadku w większości to są pompy ciepła. Dlaczego? Dlatego, że te pompy są tylko najtańsze, niedopasowane w ogóle do domu, niedopasowane do instalacji. Okazuje się, że później są problemy z serwisem, ludzie są nabici w butelkę, pompy wówczas źle działają, mają jak garki sprzedać tu i teraz, nieważne ile będzie później to kosztowało eksploatacja takiej pompy, takiego użytkownika. Ma być najtańsza cena, klient ma się cieszyć, że ma pompę, a później dostaje takie rachunki za energię elektryczną. Trzeba o tym jeszcze z tyłu głowy pamiętać, że od 1 stycznia 2024 ma wejść giełda, jeżeli chodzi z cenami energii i tam cena energii będzie się zmieniała dosłownie co godzinę. Więc jeżeli to wejdzie, może się zaraz okazać, że naprawdę ta energia elektryczna będzie dosyć droga, a nie źle dobraną pompą ciepła w starym domu, bądź nawet i w nowym, ale jeżeli jest źle dobrana, źle zamontowana, może się okazać takie ogrzewanie bardzo, bardzo, bardzo kosztowne. Tak więc tylko przestrzegam, zapoznajcie się z tymi informacjami. Dla mnie teraz suba, lajka i do usłyszenia. Cześć!